Witajcie, z tej strony Nirs trzy pięć osiem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Czas było w końcu udać się do Samotni i wykonać zadania znajdujące się w tym jakże pięknym mieście, gdyż na pograniczu skończyliśmy prawie wszystkie, tam zostały jakieś dwa zadania, które ja jeszcze będę chciał kiedyś wykonać, ale nie chcę już, bo pogranicza na razie dosyć. Odejdźmy od pogranicza, czas od pogranicza odpocząć, wrócimy jeszcze tam, bez obaw. Mm, piękne miasto z orzeźwiającym podmuchem wiatru. Nie miałem słów. I tyle. No, nieważne. Co by tu wykonać w takim razie? Co jeszcze ciekawego mamy? Ciekawe to mamy jeszcze do zrobienia tutaj, mianowicie... Oj, go. No, spokój. E, udać się do Błękitnego Pałacu, jakże wspaniałej twierdzy. To była ironia. I wejść w jego mury. Jeszcze pogadam z rodziną tego gościa, któremu <clears throat> głowę odcięli. Tego, że nie zdążyłem tego zrobić. A powinienem, wiem. No dobra, nieważne. Cho- o, Boże, zbugowałem się.
Proszę, nie przeszkadzaj sędziom.
Oj, przepraszam.
Przysięgam, z tej jaskini aż bije nienaturalną magią. Jakieś światła i dziwne dźwięki.
A, Ela.
Ktoś powinien to zbadać.
W takim razie niezwłocznie wyślemy legion, by oczyścił jaskinię i zabezpieczył miasto. Pod moimi skrzydłami mieszkańcy Havengaru zawsze będą spać spokojnie.
Wasza eminencjo, moje wróżby mówią, że w okolicy niczego nie ma. Smoczy Most znajduje się w rękach cesarskich. To jakieś bzdurne przesądy.
Mm, na pewno.
Może potrzebna jest bardziej wyważona reakcja?
Tak, oczywiście masz rację, Falk. Przekaż kapitanowi Aldisowi, żeby przydzielił dodatkowych strażników do Smoczy Mostu.
Dziękuję, Jarl Elisif. A co do tej jaskini...
Zapewniam cię, że wyślę kogoś, by zajął się tą jaskinią, Varniusie. Możesz odejść.
Hmm, możesz odejść.
Pośpiesz się.
Jeśli masz jakąś sprawę, rozmawiaj z moim sekretarzem Falkiem Ogniobrodym.
Nie mam czasu na przyziemne sprawy.
E, dlaczego Ulfric zabił twojego męża?
Bo właśnie tak czynią zdradzieccy tchórze, gdy pałają żądzą władzy. Ulfric chciał zagarnąć tron najwyższego króla. Uważał, że należy mu się bardziej niż Torygowi. Dlatego właśnie stanął przed moim mężem i... i krzyknął. Straszliwym głosem. To było coś jak z legendy albo koszmaru.
Uuu.
Gdy Ulfric zaatakował z taką furią, mój mąż... On... On zwyczajnie przestał istnieć.
The fuck?
Nic więcej nie powiem, bo wciąż mnie boli, gdy o tym opowiadam.
Dlaczego on użył nieugiętej siły, czy jakiegoś unierzeczywistnienia? Nie wiem, to dobrze mówię. Jesteś najwyższą królową Skyrim?
Nie, jeszcze nie. To prawda, że mój mąż Toryg był najwyższym królem, a ja jestem wdową po nim, ale to nie jest właściwy czas, by pretendować do takiego tytułu.
Uuu, nieładnie.
Ten kraj wyniszcza wojna, a jego ludzie cierpią. Gromowładni są wrzodem na ciele Skyrim i jak każdy wrzód, trzeba ich wypalić. Tylko wtedy będę mogła zająć należne mi miejsce najwyższej królowej.
Wrzodem, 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 to ja ci powiem, w Skyrim są wysokie elfy. A nie gromowładni. Ufasz generałowi Tulliusowi?
Hmm, nieco zbyt często słyszę to pytanie. Zazwyczaj pada z ust Tanów. Martwią się, że Tullius jest za bardzo skoncentrowany na wojnie i może zapomnieć o naszych obywatelach. Na ironię zakrawa fakt, że choć generał Tullius z pewnością nie jest Nordem, bez niego lud Skyrim byłby zgubiony.
Mm, na pewno.
Zaufanie nigdy nie jest rzeczą łatwą, a już szczególnie dla moich rodaków. Mimo to musimy Tulliusowi ufać. Jakiż mamy wybór?
Mm, chcę, żeby ktoś sprawdził jaskinię Wilczy Czerep?
A, myślałam, że ta sprawa została już załatwiona. Falk się chyba tym zajmuje.
Dobra.
Pozdrawiam cię. Módl się za samotnie i mego męża.
Masz jakąś sprawę do załatwienia na dworze?
Eee, co stało się z Elisif, jeśli cesarstwo wygra wojnę? Co stanie się z Elisif, jeśli cesarstwo wygra wojnę?
To się jeszcze okaże. Wedle prawa należy jej się tytuł najwyższej królowej Skyrim. Ale żeby to roszczenie miało jakiekolwiek znaczenie, musimy mieć poparcie innych jarlów. Jeśli zaakceptują jej rządy, będziemy mieć pokój.
Uuu. Czy generał Tullius szanuje Elisif?
Oczywiście, że tak. Co to za pytanie? Może zdarzyło ci się słuchać Erikura. Część Tanów rozsiewała plotki.
Podejrzewam, że on je inspirował. Nie zwracaj uwagi na te pogłoski, jeśli chcesz pozostać w mieście.
Okej, okej.
Może jest młoda, ale Elisif ma prawo do tytułu Jarla. A w Skyrim szanujemy tradycje naszych przodków. Lepiej o tym nie zapominaj.
Dobra. Podobno potrzebujesz pomocy w jaskini Wilczy Czerep.
Masz na myśli sprawę Smoczy Mostu?
No.
Szczerze mówiąc, zamierzałem dać sobie z tym spokój.
Ha. Jak każdy.
Nawet w najlepszych chwilach Varnius jest trochę nerwowy.
Nie dramatyzuj.
Mówiono o dziwnych zdarzeniach w jaskini Wilczy Czerep. Znikali podróżni, pojawiały się rozmaite światła. To pewnie dzikie zwierzęta albo bandyci.
Rozmaite światła.
Chyba nie warto się tym zajmować podczas wojny. Ale jeśli chcesz oczyścić tę jaskinię, dopilnuję, by zapłacono ci za twą pracę.
Hmm, dobra. Dlaczego nazywano ją Wilczy Czerep?
Ta jaskinia cieszy się złą sławą. Dawno temu Potema, królowa wilków, wykorzystywała ją do nekromantycznych rytuałów. Stąd ta nazwa. To było ponad pięćset lat temu. Teraz praktycznie nic tam nie ma, ale wszyscy uważają, że jaskinia jest nawiedzona.
Nie wiem, no ja sobie robię. Dobra.
Możesz do mnie wrócić, jeśli nasuną ci się jakieś pytania.
Dobra, w takim razie ja wychodzę.
Błękitny Pałac to otwarte forum.
O, okej. Mm. Hmm. Okej. Jaskinia jest tutaj, no mam ją odkrytą już na szczęście. Dobra, to w takim razie udam się tam szybką podróżą, żeby niepotrzebnie was zanudzać. Podróżą, wiecie. Dobra. Mm. Wyciągnij mi Mieczysława. Szkielety. To już wiadomo, że coś tutaj jest. U, nawet mi jakieś obrażenia zadały. Podejrzane. Dobra. E, jak mam... No dobrze mam. Wystarczy. Te prawie dziewięćdziesiąt. Udźwigu. Przynajmniej powinno.
Dobra, w takim razie... Aha, bo ja zapomniałem naładować sobie ostrze. Przepraszam. W takim razie naładuj. Pospolity klejnot dusz. Zaklinanie wzrasta, no ja po prostu specjalnie nabijam zaklinanie jak nie powiem co. Dobra, nieważne. Ważne, że Mieczysław jest naładowany i uuu, tu jest naprawdę mrocznie. Draugry. Nara. Nie lubię draugów. Z przyzwyczajenia. Okej. Jeszcze tylko sprawdzę tutaj. Uuu. Dzień dobry.
Ha? Co to?
Oj, jak można było z tak bliska nie trafić, wiem.
Halo? Kto tam? Myślisz, że masz jakieś szanse? Żałosna z ciebie istota.
No chodź, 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 chodź. O, już lepsze draugi.
Zabiję cię.
Dobra, ja wolę zabić drauga. Nara. A, wielki problemów to wy mi nie, sp- nie sprawiliście. Wręcz przeciwnie. O, moja strzała. Dziękuję, że ją zachowałaś. E, twoja kolej. Kolejna szata. Tu głównie będą sami nekromanci. Hmm. Hmm. Ale jak z tak bliska ja nie trafiłem, to ja nie rozumiem. Przecież w głowę celowałem. Po prostu to jest niezrozumiałe. E, gdzie jest ten draugr? Tu jest. On wpadł w tekstury? Nie. Widzę tylko jego miecz. Dość ciężki, ale chyba jego ciało w teksturę wpadło. Nie, tutaj jest, dobra. Przepraszam. Eee, szybki zapis. Jeszcze chciałbym zaczekać i zaznaczyć sobie to zadanie.
I... Where is Aela? Bo coś Aeli nie widzę. Poczekajcie, poczekam z godzinę. LOL? Gdzie jest Aela? Dziwne. Nara. Wszystko. Wszystko. Tu jest zawalone przejście. To akurat ja sam wiem. I tak, tutaj teraz trzeba zes... Ja i zeskoczyć nic. Ha! Ja jednak nie dam się tak szybko wyrolować. A widzicie! Mistrz akrobatyki Nis w ciężkim pancerzu skacze niczym Assassin z gry Assassin's Creed. <laughs> Nieważne. Dobra, naprawdę nieważne. Okej, tu nic nie ma. Szybki zapis. Dziękuję. Ruiny Wilczy Czerep. Uuu. Mroczna nazwa. Już się boję. Nie. O, i proszę, kto się zjawił. Aela. O, i tutaj widzimy bardzo piękne zjawisko.
Królowo wilków, usłysz nasze wezwanie i zbudź się!
No, potemę przy... No, wzywamy potemę!
Wzywamy Potemę!
Potem. Tylko się nie zesraj.
Wzywamy Potemę!
Yy.
Długo spałaś, pozbawionym snów snem śmierci Potemo.
Gdzie są draugry?
Ale dość tego! Usłysz nas, królowo wilków! Wzywamy cię!
O, shit.
Wzywamy Potemę! Potemę!
A, nie będę się z nim cackał. E, nie, nie skaczę tam, bo zginę. Znając życie. Czyli, prościej mówiąc, wbijamy tutaj w dół. Au! Czekajcie, muszę się uleczyć. A zwykle jestem taki mądry i w ten ogień musiałem wejść. Ej, ale gdzie jest ten nekromanta? E, go. Tu jest.
Ale to jest stanizna. Nie wiem, zastanowię się, czy tego nie wyrzucić. To jest takie po prostu tanie, że aż za tanie. Dobra. E, idziemy dalej. Nie chcę mi się tutaj cackać pod tymi względami po prostu.
Brak ci umiejętności, co?
No, co jest kuchy? Dobra, nieważne. A, Ela, nie blokuj mnie. A, e, dał kupił. Dziękuję. E, tobie też dziękuję. Chociaż szaty nekromant, nie wiem czemu są takie tanie, bo w końcu o siedemdziesiąt pięć procent magia regeneruje się szybciej, to jest dobry boost. Nie jest zły. Dobra. Chociaż tu jest... Dobra, nieważne. Dziwne, że się nie zapaliło. E, diadem. Ja sobie poczekam. Mogę czekać. Jaki to jest? Dobra, dobra, nie będę na niego marnował krzyku. Yy, mączka, e, nie mączka kostna, tylko złotko. Dziękuję. Aha. Save. Szybki. No i teraz go załatwię. Ale wpierw tego gościa, tylko... No jasna dupa, jak mogę nie trafić? O, dał się zbugował. Hehehehe. No. Ja sobie tak poczekam, będę i sobie tak rozwalał, co mi szkodzi. Mamy czas. Dobra, nie mamy czasu. Ale ciota.
Ale z ciebie pizda. Przepraszam, że się tak brzydko wyrażam, ale nie wkurzają już te draugy i nie draugy, bo samo mam do czynienia z draugami, a draugów nie lubię. Z przyzwyczajenia. No okej.
Tak! Tak! Wprowadź mnie do tego wymiaru!
To coś w innym wymiarze?
Nasze głosy cię wzywają, a krew niewinnej istoty wiąże cię, królowo wilków.
O kur... Zapiał. Wilków. Mhm.
Wezwana słowami, związana, związana krwią. Co? Co czynicie? Głupcy! Nie zmusicie mnie do
Kolejne draugy.
Wezwana słowami, związana krwią.
Rozwal ją! <laughs> Ale do rymu się dobrało. <laughs> No, a, te moje... Te moje rymy. Wiem, jest, moje rymy są epickie. Co? Draug miał przy sobie amulet Maja? Dobra, biorę.
Hej, uważaj!
To ty uważaj, Aela. O, nie.
Coś jest nie tak. Mamy tu intruza.
Ale wy szybcy jesteście. Po prostu plus pięć do... Plus pięć do inteligencji.
Chyba mi się przesłyszało. Jest tam kto? Tutaj! Dość! Zatrzymać intruza!
Nie! Auć. Już mnie w czymś nawalają. Nawet nie dadzą obrobić swojego przyjaciela. Nara. Znowu wydają jakieś zboczone odgłosy, nie rozumiem tego. Takie o, o. Myślicie, że śnieg mi coś zrobi?
Chrzać cię zabierze!
Nara. Stara babo. Okej. Powstrzymaliśmy rytuał. Całe szczęście. A ich nieszczęście. <laughs> Dziękuję. Niech się tutaj most opuści. <gasps> Zniknęło. Całe szczęście. Okej. Nie wiem, co z tymi piedestałami robi. Sobie mam tam coś stawiać? Może ludzi? Może się uda. Nie, nie uda się.
Eee, coś tu mamy ciekawego. Uchodźcy! Lekki pancerz, nie potrzeba, ale zawsze bliżej do poziomu. Uuu, bardzo fajny znak. Tylko to mi bardziej przypomina kota, a nie wilka. Podejrzany, o, to szatańsko wygląda. Dobra, ja się stąd zbieram, bo to na pewno ksiądz z Hello Kitty miał coś wspólnego. Na pewno. <laughs> Kuch, e, kuchci piekieł. <laughs> Ku czci piekieł, przepraszam. To wszystko jest wina Hello... Hell... Przepraszam, jak to on mówił? Hello Kitty, czyli kotek z piekła. <laughs> To powinno być Hell of Kitty, a nie Hello Kitty. Chociaż Amerykanie skracają czasami, jak na przykład śpiewają, nie pamiętam nazwy utworu, ale tam jest w jakimś tam utworze, że zamiast off to jest o. Jest na przykład dziwne, no. Nieważne, nieważne. Ja się udaję dalej. Rytuał został powstrzymany, jestem mistrzem, to akurat wiem, nie trzeba mi tego mówić i lol. E, ciekawe. Okej, jesteśmy tutaj. No, dziękuję. W takim razie ja stąd wychodzę z tej ponurej jaskini. I dobra, save. Mapa. Aha. I do białej grani. Do czego? Do samotni! Jezus Maria. Uff. Tragicznie się mylę z nazwami. Dobra, nieważne. Wybaczcie, walnąłem swój mikrofon ręką, kiedy chciałem po prostu się załamać i walnąć sobie ręką w czoło. Ale nie dokonałem tego e, aktu sprawiedliwości.
Mam... Hmm?
Tak, Błękitny pałac. Wbijamy. Mhm. Naprawdę miło.
Czyżbyś był moim chrobrym bohaterem, który przybywa, by wybawić mnie z opresji?
Jesteś. To dobrze.
Nie.
Co udało ci się znaleźć w jaskini Wilczy Czerep?
Eee, e, pewni nekromanci próbowali przyzwać i okiełznać potemę.
Potema we własnej osobie?
No.
Proszę, powiedz, że udało ci się ich powstrzymać.
Jeszcze jedna rzecz, zanim powiemy. Widzicie, jak się jej oczki świecą? Tak, to jest wampir. Ich obrzęd został przerwany, zadanie ukończone.
Nawet nie wiesz, jak wiele zawdzięcza ci królestwo. Wskrzeszona Potema. Wzdragam się na samą myśl.
Domyślam się. O, osiemset to nieźle.
Pośpiesz się. Nie mam czasu na przyziemne sprawy.
Miałam nadzieję, że pomożesz mi w pewnej kwestii natury osobistej.
Uuu, a co chodzi? Yy, czym mogę służyć, Jarlu?
Falk mówił mi o wydarzeniach w jaskini Wilczy Czerep. Twierdzi, że można ci ufać. Jak zapewne wiesz, czczenie Talosa jest w cesarstwie zabronione. Gdy chowałam męża, składałam ofiary wszystkim bogom, za wyjątkiem Talosa. Weź proszę róg wojenny, który odziedziczył po ojcu i zanieś do kapliczki Talosa.
Hmm, hmm. To będzie prawdziwy zaszczyt.
Dziękuję. Wiele by to dla mnie znaczyło.
Okej.
Mam wiele metod radzenia sobie z ludźmi.
Dostaliśmy łuk bojowy. W takim razie jeszcze mamy trochę czasu, to go zaniosę. Chociaż... No nie, nie skończę, nie będę taki wredny. Ale myślę o innym zadaniu, które też musimy wykonać. A wykona- to zadanie wykonam najprawdopodobniej w następnym odcinku. Chyba że nie, już tamto zadanie w dokach oddaliśmy, to jednak nie. To, no to w takim razie wykonamy to zadanie. Eee, gdzie... O, dobra. Zaznaczyć trzeba, jak zwykle, jakby samoczynnie nie mogło mi zaznaczyć. Nie, nie chcę przed świt. Tak, chcę zanieść to. I z tego co pamiętam, kapliczka Talosa jest gdzieś tutaj. Niestety nie ma tego zaznaczone, ale warto wiedzieć. Gdzieś tutaj jest. I ja na przykład tego nie lubię, kiedy gramy jeśli na wyższym poziomie trudności, chociaż to też jest pewne utrudnienie, ale z takie misje to nam zaznacza, z tego co wiem, to tylko na poziomie trudności łatwy i na tylko takim poziomie. Na innym nie. Na najłatwiejszym. Ja gram na średnim, więc mi nie zaznacza, widać. Okej, ważne, że jest dzień. W takim razie udamy się od razu tam. Kapliczka jest gdzieś tam. Wow, tylko ostrożnie, żeby nie popełnić czynu samobójstwa. Przepraszam, tak krzyczę, ale wolę nie umierać. Do jaskini, która jest tam zaznaczona, na pewno się tam nie udam, bo tam jest kilka dość nieprzyjemnych rzeczy. Pamiętam to, bo wykonywałem tam zadanie dla Mehidy, czy jakoś tak, nie pamiętam. O, i tutaj jest już kaplica. Jesteśmy na miejscu. No, widzicie. Eee, klejnot dusz, złoto, torba. Okej. Umieść łuk. I co teraz zrobię? Teraz sobie wezmę ten łuk. Wiem, jestem wredny. Ale odkryję sobie tą jaskinię z łaski dla samego siebie. Już i tak tam nie wejdę.
No, już nawet widzicie, zabudowania Falmerów. To jest masakryczne, co się tam znajduje i nikomu nie polecam tam wchodzić. Dobra, no ale cóż. To będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapkujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć i niech Fus, Ro i Dach będą z wami.